Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić hasło hotspotu w telefonie Samsung Galaxy Z Flip siedem. Na początku przechodzimy do ustawień naszego telefonu. Następnie wybieramy opcję połączenia i wybieramy opcję router WiFi i udostępnianie. Tutaj wybieramy opcję router WiFi i zjeżdżamy sobie w dół do zakładki hasło. A w tym miejscu możemy sobie wymazać stare i wpisać jakieś nowe hasło naszego hotspotu. Trzeba pamiętać, żeby wybrać opcję zapisz, żeby oczywiście hasło się zapisało. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!